Zakończyło się spotkanie. 58-54 wygrywa Bytom, mimo że, nie wiem, 4-5 minut przed końcem spotkania wygrywaliście 52-48.
No tak, mecz był cały, można powiedzieć, na styku. Walczyliśmy w obronie. Myślę, że dzisiaj nawet dobrze znowu popełniliśmy parę błędów w końcówce, co wykorzystali przeciwnicy. No i tak się skończyło.
Zagraliście dzisiaj znów bez podstawowych zawodników. Zabrakło Marcina Łakisa, Łukasza Kusia i wciąż kontuzjowany jest Artur Barycza. Mimo to walczyliście, walczyliście i byliście blisko zwyciężenia na trudnym parkiecie w Bytomiu.
No, tak jak mówię, myśmy jeszcze w tym roku nie zagrali w pełnym składzie, w takim jakim mamy. Także z jednego co możemy się cieszyć, czyli mamy, jeżeli nie mamy podstawowych zawodników, potrafimy z każdym nawiązać wyrównaną walkę i mecze są cały czas na styku, także może to być optymistyczne, że jak będzie po prostu w przyszłości pełny skład, że może będziemy wygrywać mecze.
W środę spotkanie z Księżakiem Łowicz, czwarta kolejka spotkań. Czy będziemy mogli spotkać któryś z tych zawodników, których dzisiaj nie było?
Tak, ma być Marcin Łakis już będzie i Łukasz Kuś ma też być. No, Barycza dopiero ściąga gips we wtorek, także na pewno jeszcze nie będzie.
Dziękuję za rozmowę.